MeetingPlanner.pl, dzień dobry, rozmowy z cyklu MP MICE and More. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak mówić i jak rozmawiać, a gościem spotkania jest Robert Jarek. Cześć Robercie, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Robert Jarek, konferansjer, dziennikarz, prezenter, mówca, tancerz, fizyk, bardzo wiele funkcji i działalności twoich różnych mogłabym wymieniać. Bardzo aktywny człowiek na pewno, ale jednocześnie bardzo dobrze zorganizowany i poukładany. I świetnie się zorganizował również w tym, jak mówić, jak prowadzić wydarzenia, nie tylko te stacjonarne, ale także te w online, które teraz są odpowiedzią na to, co się od kilkunastu miesięcy w świecie event marketingu dzieje. I dzisiaj porozmawiamy właśnie o tym, jak organizator powinien się przygotować do tego, żeby jego gość, jego wydarzenia, czy prowadzący jego wydarzenie dobrze wypadł, dobrze wystąpił i jednocześnie o tym, jak sam występujący powinien się do takiego wydarzenia online przygotować.
To ja jestem gotowy.
Jesteś gotowy, super. No to w takim razie na początek, bo na pewno obserwujesz, sam prowadzisz, sam uczestniczysz w wydarzeniach i na pewno obserwujesz ich bardzo wiele w ciągu tych ostatnich kilkunastu miesięcy. I wydaje się, że funkcja osoby, która mówi, która coś prezentuje w sieci, jest teraz bardzo istotna, no bo już nie ma tego wszystkiego wokół, co było wcześniej na eventach stacjonarnych. No i to jest duże wyzwanie zarówno i dla organizatora, jak i dla tego, który prezentuje. I jakbyś najpierw mógł wyjąć na stół to, co było nie tak, czyli te najczęściej popełniane błędy, to, co nam się przez ten rok lekcji i nauki organizacji eventów w online w tym temacie nie do końca udawało.
Błędów rzeczywiście było sporo. My się też cały czas uczymy, chociaż będąc już rok w pandemii, a w związku z tym prowadząc wiele, czy występując przed kamerą, w związku z eventami, czy wszelkiego rodzaju spotkaniami, które są w przestrzeni online, tych błędów było sporo, ale powolutku jest coraz lepiej. Jesteśmy już bardziej świadomi, jak prezentować się przed kamerą, czy to jest rozmowa zdalna, kiedy jesteśmy u siebie w mieszkaniu, czy w jakiejś salce konferencyjnej, czy rzeczywiście występujemy w jakimś studio, tak jak my tutaj dzisiaj. Jakie błędy? A przede wszystkim błędy związane z tym, że nie patrzymy się w kamerę, mówiąc do kamery, tylko biegamy gdzieś wzrokiem albo patrzymy w ekran komputera, bo tam na przykład mamy wyświetloną prezentację, a ważne jest to, by cały czas utrzymywać kontakt wzrokowy, tak jak ja w tej chwili z kamerą. Jeśli jesteśmy w trakcie wystąpień online, niekoniecznie w studio, bo jeżeli jesteśmy w studio, tak jak teraz, to jest oczywiste, tak, rozmawiamy ze sobą i kamera jest, jakby jej tutaj nie było.
To rozmawiamy ze sobą, naturalnie.
Natomiast w sytuacji, kiedy mamy wystąpienie publiczne, to czy jestem w studio, czy u siebie w domu, cały czas muszę mieć kontakt wzrokowy z kamerą. Nieustający. I teraz uwaga, nie patrzę na kamerę, tylko patrzę w kamerę. Staram się zobaczyć tam człowieka albo całą grupę osób Więc taka od razu podpowiedź ode mnie.
Czyli to słynne oko.
Słynne oko, które świdrujemy na wylot. Ja patrzę w zasadzie w kamerę, a nawet za nią i tam doszukuję się moich odbiorców i teraz kiwam też do naszego macham, <laughs> operatora kamery, który jest obok, ale patrzę do niego poprzez kamerę. Więc pierwszy błąd, złe ogniskowanie wzroku. Drugi błąd, wychodzenie z kadru, zwłaszcza jeżeli jesteśmy w sytuacji bycia przed komputerem. Musimy pilnować równych odległości z lewej, prawej i troszeczkę powietrza nad głową. Ja w ogóle proponuję, by występować na stojąco przed swoim nawet komputerem czy kamerką, którą mamy w domu, ustawić to wszystko na odpowiedniej wysokości, ponieważ stojąc mamy, nie wiem, czy zmieszczę się teraz w kadrze, <laughs> nie, nie zmieszczę się, dobrze, stojąc mamy zupełnie inną dynamikę, łatwiej nam się gestykuluje, a w związku z tym ta nasza energia i przekaz też przechodzi na drugą stronę, siłą rzeczy nasi odbiorcy są bardziej zaangażowani, więc proponuję...
Bo to zaangażowanie to jest to, o czym też będziemy zaraz mówić, prawda?
Tak.
Kluczowe.
Mhm. Kolejne błędy, a wzrok, złe poruszanie się, tak, i też po prostu często złe przygotowanie się, ponieważ pracując z kamerą też trzeba pamiętać o mimice twarzy, tak?
Kadr, o którym mówiłeś? Czyli żeby nam brwi nie skakały.
Tak. Inaczej występujemy na scenie, wtedy powinniśmy być bardziej ekspresyjni, możemy na więcej sobie pozwolić, zwłaszcza że jest większy dystans dzielący nas i publiczność, a co innego, jeśli jesteśmy bliziutko tej kamery, to wtedy na twarzy absolutny spokój, delikatny uśmiech, wolniejsze też ruchy, ponieważ to wszystko jest jak no, pod lupą, prawda? Każdy nasz mikrogest jest mocno tutaj zwiększony.
Jasne, może coś znaczyć, a może być ewentualnie niepotrzebnym rozpraszaczem. Okej, to są te...
Wszelkie problemy z dotykaniem mikrofonów, które są przyczepione do ubrania, tak? Też o tym zapominamy. Czasem panie mając jakąś efektowną biżuterię, po pierwsze nie zakładamy biżuterii, bo to rozprasza, a jeśli już, to bardzo cieniutką, symboliczną i tak by nie dotykała tego mikrofonu, który często jest przypięty gdzieś też do ubrania.
Czyli takiej bransoletki, która stuka o biurko w trakcie, kiedy gestykulujemy, też niekoniecznie, bo może ten dźwięk trafić do mikrofonu.
Też.
Okej, no to to są te częste takie praktyczne, techniczne, podstawowe błędy, które zauważyłeś i nad tym warto pracować, czyli nad tym przygotowaniem po prostu.
Podstawowe. Mhm. Oglądać przede wszystkim swoje wystąpienia. Jeśli dany event jest nagrany, koniecznie poświęcić troszeczkę czasu, by później obejrzeć siebie czy innych mówców i zobaczyć, jak sami siebie odbieracie. Czy no, wiadomo, że my jesteśmy bardzo surowi w stosunku do siebie, jeśli chodzi o nasz głos, zwłaszcza do którego nie jesteśmy przyzwyczajeni, czy czasem nawet nasz wygląd, ale oglądajmy swoje wystąpienia i wyłapujmy wszystkie możliwe błędy. Ewentualnie zapytajmy przyjazne nam osoby, rodzinę, przyjaciół, jak oceniasz mój występ, co ci się podobało, a co niekoniecznie, proszę, bądź ze mną szczery.
Jasne. Jasne, bo tej publiczności na żywo oczywiście nie mamy. No dobrze, to w takim razie teraz jakby prześledźmy taką drogę, jeśli chodzi o organizację eventu i zatrudnienie czy też znalezienie ludzi, którzy mówią, prowadzą, prezentują. I najpierw zacznijmy od tego, co doradzić organizatorowi, który szuka takich osób, który wybiera mówców, ma wpływ na wybór mówców czy prezenterów i biorąc pod uwagę, że funkcjonujemy w online, to na jakie cechy bądź na jakie elementy powinien zwrócić uwagę właśnie wybierając osoby, które pojawią się na evencie i będą przekazywały jakieś treści oczywiście.
Moim zdaniem dobrze jest dobierać mówców do wydarzenia, którzy już mają doświadczenie związane z występowaniem przed kamerą. Oczywiście podstawowym kryterium jest wartość danej osoby i wiedza, którą chce przekazać, czy zaciekawić naszych odbiorców. Natomiast dobrze, jeśli ta osoba już ma za sobą jakiś poligon doświadczany. Dobrze, jeśli ma całkiem sporą społeczność, więc siłą rzeczy już wiemy, że taka osoba jest zaprawiona w boju, wie, jak komunikować się z internautami, z osobami po drugiej stronie kamery. Dobrze, żeby była to osoba dynamiczna, osoba, która potrafi modulować głosem. Miło też, jak ma ten głos w miarę niski, nie wchodzi w wysokie rejestry, bo to na dłuższą metę jest też męczące. Potrafi zaangażować publiczność poprzez zadawanie im pytań, nawet jeśli nie otrzymuje odpowiedzi. Poza tym odpowiedzi mogą pojawić się w czacie. A może po prostu zadać pytanie i zawiesić głos. Osoby, które potrafią wchodzić w interakcję ze szkiełkiem, za którym po drugiej stronie są oczywiście nasi odbiorcy. To może być mała grupka, może być ich bardzo wielu. Więc ja bym stawiał na takie osoby, które czują się jak ryba w wodzie. I jeśli mamy,
Czyli które mają już doświadczenie i kompetencje.
tak, a jeśli mamy osobę, na której nam zależy, ona tego doświadczenia nie ma, na pewno musi zostać przed takim wystąpieniem przeszkolona, koniecznie. Nawet z podstaw, tak, próba, nagranie, zobaczmy.
Przeszkolona, przygotowana. No to dobrze, to w takim razie co ten organizator powinien zrobić, o co zadbać sam bądź we współpracy na przykład z tobą bądź <clears throat> z osobami, które się tym zajmują. Jak powinien przygotować występującego, który być może nie miał wcześniej do czynienia właśnie z występowaniem na evencie online, bądź to do czynienia było niewielkie. Jak powinien przygotować, żeby komfortowo się ta osoba czuła, a jednocześnie, żeby event był efektywny.
Po pierwsze musi uprzedzić mówcę, z kim będzie miał do czynienia po drugiej stronie, a więc kim dokładnie są jego odbiorcy, czego się spodziewają, co chcieliby usłyszeć, jaką dokładnie są grupą. To nie tylko jeśli chodzi o zakres wiekowy, ale także ich specjalizację, żeby mógł w swoim,
Czyli jak najwięcej informacji o grupie docelowej, o odbiorcach.
tak, żeby miał szansę w swojej wypowiedzi czy prezentacji postawić na elementy, które na pewno zainteresują odbiorców, a nie będzie to jakiś mały procent, żeby nie powiedzieć promil. A po drugie, no na pewno go przeszkolić, to co już powiedziałem wcześniej, czyli zrobić z nim bardzo konkretną próbę, żeby zapoznał się z technikaliami, studiem, z ogarnięciem tego wszystkiego, co jest dookoła, żeby nic go później nie rozpraszało, tak?
Przepraszam, wejdę ci w słowo, bo weźmy pod uwagę dwa warianty, czyli ta osoba jest w studiu i ta osoba mówi od siebie z domu, ze swojej salki konferencyjnej, zdalnie.
Dobrze. Mhm. Jeśli jest w studiu, to ma ułatwioną sytuację, ponieważ ma dookoła sztab ludzi, którzy są w stanie coś podpowiedzieć, pokazać nawet w trakcie, czy przeprowadzić z nim bezpośrednio taką próbę fizycznie. Natomiast jeśli nadaje z domu, to też trzeba zwrócić uwagę na pewne elementy, zwłaszcza dotyczące tła. Ja nawet popełniłem e-book na ten temat, Ready, Steady Show.
Mhm.
Tam opisuję bardzo szczegółowo dwie checklisty. Checklista osobista, co sprawdzić w sobie i jak się przygotować, i checklista otoczenia. Tło, czy są pozamykane okna?
Checklista otoczenia, czyli tło, pozamykane okna.
Tak. Czy nie ma żadnych hałasów, czy na pewno jesteśmy sami w domu, czy nie wskoczy nam nagle kot na stół, czy mamy podłączonego laptopa, żeby nagle nie zaskoczyła nas bateria, czy mamy szklankę wody, bo na pewno zaschnie nam w ustach i tak dalej, i tak dalej. Tego jest troszeczkę, tego jest trochę, ale nie tak dużo, żeby nie odhaczyć tego w ciągu kilku minut i sprawdzić, czy jesteśmy o wszystko już spokojni, czy notatki mamy ponumerowane w razie, gdyby nam się rozsypały, jeśli je mamy.
Długa lista.
Więc można chociażby takiego e-booka, czy taką checklistę wysłać i powiedzieć, proszę to wszystko sprawdzić, zanim się połączymy.
Mhm, to jest ta techniczna checklista, a ta osobista, bo ta osobista, mam wrażenie, być może będzie odpowiedzią z kolei, jak ja się powinienem przygotować, jeśli występuję.
Mhm. Checklista osobista dotyczy z jednej strony rozgrzania siebie i swojego aparatu artykulacyjnego, czyli proste ćwiczenia dykcyjne przez 2 minuty, przygotowanie mentalne, wizualizacja swojego występu wcześniej. Jest też kontrola tremy. Są różnego rodzaju techniki czy ćwiczenia, które mogą nas w odpowiedni nastrój wprowadzić i zbić ten kortyzol, który tak czy siak będzie chciał eksplodować w naszym ciele.
Mhm.
Co jeszcze? Odpowiedni ubiór, zwrócić uwagę nawet na takie oczywiste rzeczy jak fryzura, czy nie mamy nic na twarzy, coś, co mogłoby rozpraszać w trakcie naszej przemowy.
Odbiorców?
Odbiorców, tak, bo o nich cały czas mówimy.
Mhm.
Mają skupić się na naszym przekazie, a nie na jakimś rozpraszaczu, który jest na nas czy wokół nas. Więc tak jak powiedziałem, no, trzeba takie rzeczy odhaczyć, sprawdzić.
A czy radzisz, żeby, jeżeli na przykład prezentujący po prostu ma 15-minutową prezentację, żeby on wcześniej całą ją sobie powiedział?
To jest też jeden z elementów, tylko trzeba go zrobić dużo wcześniej, a więc przećwiczyć swoją mowę, a najpierw wyrzucić to wszystko w powietrze, powiedzieć kilka razy, najpierw z notatkami, potem bez, następnie zrobić sobie próbę przed lustrem. Wtedy możemy skorygować to, jak wyglądamy, jak się zachowujemy, nasze gesty, mimikę, a ostatecznie nagrać swój występ, bo wtedy dodatkowo możemy jeszcze posłuchać swojego głosu. Czy nie mamy jakichś tam chwastów językowych, słówka, które co chwila powtarzamy, albo może z tym głosem jest coś nie tak, czy robimy pauzy, czy modulujemy głosem, więc zalecam 3 próby.
Mhm.
Sam ze sobą, z lustrem i z kamerą.
No to wynika z tego, że to jest naprawdę duża praca, żeby się porządnie przygotować nawet do krótkiego 15-minutowego wystąpienia.
Tak, to prawda. Im lepiej jesteś przygotowana, tym lepiej ostatecznie wyjdzie twój występ. Ja zawsze powtarzam, jeśli chcesz improwizować <laughs> w trakcie wystąpienia, dobrze się przygotuj.
Tak, to jest świetna rada, oczywiście. To jeżeli chodzi o online, to też dużym wyzwaniem jest to, że mówimy bardzo często, oczywiście do tej publiczności, której nie ma, o czym wspominałeś, i patrzymy przez oko kamery, ale często jest tak, że mówimy po prostu do ikonek, na których znajdują się inicjały naszych odbiorców. Jak sobie z tym radzić, że tej publiczności nie ma? Jak tę energię wykreować mimo wszystko?
Wiele osób ma z tym rzeczywiście problem. Dla mnie to jest zupełnie naturalna sytuacja, ponieważ ja przed kamerą pracuję od 25 lat, więc dla mnie kamera jest żywym tworem. Natomiast osoby, które tego nie czują, mogą zastosować różne techniki, żeby czuć, że jednak mówią do ludzi. Po pierwsze, uwaga, która już dzisiaj padła, świdrujemy okiem kamerę, staramy się prześwietlić ją niczym promieniami rentgena i mówić do niej w ten sposób. Po drugie, przykleić nawet czyjeś zdjęcie, postawić <laughs> sobie czyjąś fotkę na wysokości kamery za nią, żebyśmy rzeczywiście widzieli ludzką twarz, do której mówimy. Niektórzy stawiają lustro, ja nie polecam, ale słyszałem też o takich technikach, że po prostu siebie widzimy i widzimy osobę, nasze odbicie, które się porusza, więc mamy wrażenie, że jest tam druga osoba, tylko wtedy nie możemy na nią patrzeć. Patrzymy w kamerę, a za kamerą jest siłą rzeczy to nasze odbicie.
A to myślę, że to może być dużym problemem, że wtedy się będziemy cały czas kontrolować. Czy dobrze mówimy, czy dobrze wyglądamy, czy dobrze wypadamy, jeśli to lustro mamy rzeczywiście z drugiej strony.
Niekoniecznie, jeśli mamy świadomość, by skupiać się na tym, co mówimy. To też jest bardzo ważna rada w tej chwili z mojej strony.
Mhm.
Zawsze, moi drodzy, skupiajcie się na swoim przekazie, a nie na swoim wyglądzie, nie na tym, jak mówicie, jak wyglądacie, bo z tym już za dużo się nie da zrobić, prawda? <laughs> Możecie się ładnie ubrać, rozgrzać, dykcja i tak dalej, więc to już zostawiamy. Każdy z nas, skąd bierze się trema? Trema pojawia się między innymi dlatego, że czujemy się oceniani, więc o tym trzeba zapomnieć, ok?
Mhm.
Ty dajesz wartość, a nie siebie fizycznie.
Mhm.
Pamiętajcie o tym, więc łatwiej będzie wam się skupić na przekazie, a wtedy siłą rzeczy nie będziecie starali się oceniać sami siebie i swojego potencjalnego wystąpienia.
Robercie, w takim razie na koniec, przygotowując się do wystąpienia online, pamiętaj o 3 zasadach. I te zasady.
<laughs> Wyśpij się. Przede wszystkim bądź w dobrym nastroju. Tak troszeczkę zaśmiałem się, ale to prawda. Wyśpij się, zjedz coś dobrego, zrób sobie krótki spacer, rozluźnij się, nawet miej czystą głowę, tak, nawet jeżeli, wiadomo, każdy ma swoje życie i różne sytuacje się dzieją, trzeba odciąć te wszystkie negatywne myśli, jeżeli takie są, skupić się tylko i wyłącznie na tej chwili, która będzie trwała 10, 15 minut, 40 czy godzinę i pomyśleć tylko o wartości końcowej, którą dajemy, a nie o wszystkim, co nas otacza.
Miej czystą głowę, tak?
A więc mówię, wprowadzić się w dobry nastrój, rozgrzać się dykcyjnie, być dobrze przygotowany merytorycznie z tego, co chcemy powiedzieć, przećwiczyć to wszystko odpowiednio wcześnie, zadbać o otoczenie, żeby nic nam w trakcie nie przeszkodziło, zaprzyjaźnić się z technikaliami, mikrofon, oświetlenie, jak to powinno wyglądać, kamera, na jakiej wysokości, jak daleko od niej, w którym miejscu powinienem stać, czy mogę się ruszać, czy nie.
Tego jest rzeczywiście bardzo dużo, ale miałbym to powiedzieć w trzech krokach, to może tak to zostawmy.
I tak, to miały być trzy kroki, czyli dobry nastrój, czysta głowa, przygotowanie i sprawdzenie checklist, o których mówiłeś.
Dokładnie tak.
To te trzy kroki. Bardzo Ci, Robert, dziękuję. Myślę, że to jest taka dziedzina, w której cały czas się będziemy starali rozwijać i uczyć. Pewnie więcej na ten temat w portalu meetingplanner.pl, do którego bardzo serdecznie zapraszam. A przypomnę Państwu, że jesteśmy w warszawskim studiu ESPOT. Do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.